Tylko wersja nazistów.
Seul témoignant sur les crimes nazis. Les victimes à qui la négation de la parole
Czy głos i emocje ocalonych z zagłady zdołają się przebić?
réussir à imposer leur parole, leur subjectivité, leur émotion. Poète juif né à Abraham Sutzkever souhaiterait s'exprimer en yiddish, mais il est contraint de le faire en russe.
Abraham Suckewer, żydowski poeta urodzony na Litwie, chciałby zeznawać w języku jidysz, ale musi mówić po rosyjsku.
Il retrouvera après coup sa liberté de plume dans les années de Nuremberg.
Tak opisał swój przyjazd do Norymbergi.
Durant deux nuits avant ma comparution,
Dwie noce przed rozprawą nie mogłem spać.
je voyais devant sur les champs de neige et le sang chaud qui coulait de son corps
Przed oczami wciąż miałem mamę, biegnącą nago po zaśnieżonym polu. Krew pokrywająca jej przeszyte kulami ciało spływała teraz ze ścian mego pokoju, osaczając mnie z każdej strony.
la chambre.
Może pan usiąść.
J'ai dit deux fois que je ne voulais pas m'asseoir.
Dwa razy powtarzałem, że chcę zeznawać na stojąco.
J'ai parlé
Jakbym miał odmawiać kadisz sierocy za zmarłych.
comme si j'avais été puissant de réciter le Kaddish pour les disparus.
Gdzie pan był, gdy wkroczyli Niemcy?
Город Вильнюс.
W Wilnie.
Вы находились в этом городе
Jak długo przebywał pan w tym mieście?
длительное время? Я был во время немецкой оккупации с первого дня до почти последнего.
Od pierwszego niemal do ostatniego dnia niemieckiej okupacji.
Вы являлись очевидцем преследования евреев?
Był pan świadkiem prześladowań Żydów w tym mieście?
Да.
Tak.
Я просил бы вас рассказать об этом суду.
Proszę o tym opowiedzieć.
Когда немцы захватили моего города Вильно,
Gdy Niemcy wkroczyli do Wilna,
тогда было там приблизительно
w mieście żyło blisko osiemdziesiąt tysięcy Żydów.
пять тысяч евреев. Ловцы этот же Зондеркоманда,
Oprawcy z Sonderkommanda,
или как евреи называли табуны,
zwani przez Żydów łowcami ludzi,
ворвались днем и ночью в еврейское помещение,
wdzierali się do żydowskich domów, nie bacząc na porę dnia, i zabierali mężczyzn.
вырвали отсюда мужчину, сказали взять с собой кусок мыла и полотенца и загнали их в направление местечка Понары, восемь километров до города Вильна, откуда почти никто не пришел обратно.
Pozwalali wziąć tylko ręcznik i kawałek mydła. Pędzili ich w kierunku miejscowości Ponary osiem kilometrów od Wilna. Prawie nikt stamtąd nie wrócił.
Когда мы дошли до старой синагоги
Pewnego razu doprowadzili nas do synagogi.
этой улицы, я видел, Что там лежит гроб в форме пирамиды.
Zobaczyłem przed nią drewno ułożone w stos w kształcie piramidy.
Немец выбрал револьвер,
Niemiec wyjął rewolwer
чтобы снять одежду.
i kazał nam się rozebrać.
Когда мы уже были голые,
Gdy byliśmy nadzy,
он взял спичку и подпалил этот дров.
wziął zapałkę i podpalił stos.
Тогда второй немец вызвал, вынес из синагоги три Торы,
Wtedy drugi Niemiec wyniósł z synagogi trzy zwoje Tory.
дал нам их
Wręczył je nam.
и сказал, чтобы мы танцевали вокруг этого костра
Kazał nam tańczyć wokół ogniska
и пели рус, русские песни.
i śpiewać rosyjskie piosenki.
И за нами стояли эти три немцы, щеками нагнали огня, смеялись.
Z tyłu stało trzech Niemców, którzy śmiejąc się popychali nas bagnetami w stronę ognia.
Когда мы уже были почти без сознания, немцы ушли.
Gdy byliśmy już nieprzytomni ze strachu, odeszli.
Но я должен сказать, что массовое истребление еврейского народа в Вильне начался в той же времени, когда приехал в Вильны
Muszę dodać, że eksterminacja ludności żydowskiej Wilna zaczęła się, gdy do miasta przybył
епископ-комиссар Хансен и референт по еврейским делам Мурер.
Hans Hingst i referent do spraw żydowskich Murer.
Les juges vont pouvoir associer des images aux
Kolejne nagranie potwierdzi słowa świadka.
Le dix-neuf février mille neuf cent quarante-six, après avoir présenté des extraits du rapport de la commission d'enquête, les Soviétiques annoncent la projection d'une heure documentaire spécialement réalisé pour le procès.
dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, po odczytaniu fragmentów raportu Komisji Śledczej, Rosjanie zapowiadają projekcję godzinnego filmu zrealizowanego na potrzeby procesu.
В качестве последнего доказательства я предъявляю суду составленный и клятвенные
Moim ostatnim materiałem dowodowym będzie skrypt oraz film dokumentalny, którego autentyczność została potwierdzona pod przysięgą.
Я прошу уважаемый суд принять эти кинодокументы в качестве доказательств.
Rostów. Ujęcia nakręcone dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku przez Sołogubowa, Popowa i Lewitana. Na rogu ulic Sowieckiej i Nolnej Niemcy rozstrzelali dwudziestu sześciu mieszkańców miasta.
Жена инженера Гордеева изнасилована.
Żona inżyniera Gordiejewa zgwałcona i zastrzelona.
Улице Энгельса немцы расстреляли
Na ulicy Engelsa Niemcy zabili pięćdziesięciu bezbronnych ludzi, których wypędzili z okolicznych domów.
выгнанных ближайших домов. Здесь были убиты и случайные прохожие с деревни, приехавшие в села предприятия.
Zastrzelili też przypadkowych przechodniów, którzy przyjechali ze wsi.
Среди расстрелянных интеллигенты,
Wśród ofiar są intelektualiści, robotnicy i gospodynie domowe.
На ростовском вокзале немцы убили подвергнутых наказанию раненых военнопленных
Na miejskim dworcu kolejowym Niemcy rozstrzelali rannych czerwonoarmistów wziętych do niewoli.
На трупах военнопленных
Na ciałach ofiar widać ślady tortur.
окрестности города Керчь.
trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku
тридцать первого танка «Арбат» заснят оператором Ушурковым тридцать декабря тысяча девятьсот сорок третьего года после освобождения города.
operator Oszurkow sfilmował ekshumację w okolicach Kerczu już po wyzwoleniu miasta przez Armię Czerwoną.
Здесь немцы совершали планомерное массовое расстреливание советских людей.
To miejsce kaźni obywateli radzieckich.
Стражи города Арбат завали сюда, у края яма из пулеметов легкого.
Niemcy podstępnie ich tu zwabili, ustawili na skraju rowu i rozstrzelali z karabinów maszynowych.
Здесь найдены трупы двухсот сорока.
W masowym grobie znaleziono też ciała dwustu czterdziestu dzieci.
Les millions de morts ne rendaient pas nécessaire une attestation officielle.
Film okazał się wystarczającym dowodem zbrodni, nie wymagającym potwierdzenia przez jakiekolwiek instytucje.
Le film se présente indiquant les noms des caméramens et ceux des victimes issus de toutes les catégories de la population soviétique.
Ma formę protokołu z nazwiskami operatorów kamer i ofiar ze wszystkich klas radzieckiego społeczeństwa.
En deuxième partie sont évoqués les camps de la mort, Majdanek puis Auschwitz-Birkenau.
Druga część filmu dotyczy obozów śmierci, Majdanka i Auschwitz-Birkenau.
nineteen thirty-three,
En mille neuf cent quarante-trois, je suis arrivé à Auschwitz.
Trafiłem do Auschwitz w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, trzeciego marca.
C'était le trois mars.
the selections took place.
La sélection a commencé, les uns en haut, les autres en bas.
Zaczęło się od selekcji. Kciuk w górę, kciuk w dół.
From up, you went to the right.
En haut, vous alliez à droite, prenez dans les camions.
Załadowali nas na ciężarówkę.
I was together with some others.
C'est ce qui m'est arrivé avec d'autres jeunes hommes.
Mnie oraz innych młodych mężczyzn.
À l'époque, j'avais vingt ans, j'étais plutôt en forme.
Miałem dwadzieścia lat, byłem silny i zdrowy.
We were sent.
Nous avons été envoyés à Auschwitz-Buna travailler comme esclaves I G Farben, dans la construction.
Skierowano nas do podobozu Auschwitz-Buna, do niewolniczej pracy przy budowie fabryki I G Farben.
There was a particular smell in the air.
Il y avait dans l'air une odeur particulière.
W powietrzu unosił się dziwny zapach, nie wiedziałem, skąd pochodził.
Je ne comprenais pas ce que c'était.
Inmate who said to us,
Un prisonnier nous a dit « Binard.
Od jednego z więźniów usłyszeliśmy: macie szczęście.
Pourquoi ce nom Binard?
Dlaczego?
the others,
Parce que les autres étaient déjà
Inni zostali spaleni, stąd ten zapach.
that was the smell.
C'était ça l'odeur.
Wtedy dowiedzieliśmy się, że Auschwitz to obóz zagłady.
C'est alors qu'on a su ce qu'Auschwitz était vraiment, un camp d'extermination.
Extermination.
Поляки, русские, чехи, венгры, евреи.
I could not Describe
Je ne pourrais même pas le décrire.
Nie umiałem znaleźć słów.
to sit here
C'était incongru en costume, la tribune de presse du palais de justice de Nuremberg,
Czułem się nie na miejscu, w garniturze, w loży prasowej Pałacu Sprawiedliwości w Norymberdze.
the Palace of Justice
où j'étais assis en train d'écrire.
Siedziałem i pisałem.
and reporting for the German
J'étais en reportage pour l'agence de presse Je couvrais les
Byłem sprawozdawcą niemieckiej agencji prasowej.
events taking place.
événements qui se déroulaient à Nuremberg. J'ai dû me retenir.
Sometimes I
Naprawdę korciło mnie, żeby tam skoczyć i złapać któregoś.
Des fois, j'avais envie de sauter par-dessus la barre, de les attraper, de leur dire « Pourquoi avez-vous fait ça?
Dlaczego to zrobiłeś? W czym ci zawiniłem?
Qu'est-ce que j'ai fait? Pourquoi avez-vous tué mes parents et ma grand-mère ?»
Czemu zabiłeś moich rodziców i moją babkę?
There's no answer.
Nie ma na to odpowiedzi.
Les juges sont d'abord à la recherche d'un récit factuel du fonctionnement du camp d'Auschwitz.
Najpierw sędziowie chcą usłyszeć, jak działał obóz Auschwitz.
Charles Dubost appelle alors en témoin Marie-Claude Vaillant.
Oskarżyciel francuski wzywa na świadka Marie-Claude Vaillant-Couturier, która trafiła do Birkenau za udział w ruchu oporu.
Déportée à Birkenau, Celle-ci souhaitant s'exprimer au nom
Chce zeznawać w imieniu tych, którzy nie przeżyli.
a longuement préparé sa déposition qu'elle a mémorisée.
Długo się przygotowywała. Mówi z pamięci.
Nous sommes arrivés à Auschwitz au petit jour. On a déflanqué les wagons et on nous a fait sortir à coups de crosse.
Przyjechaliśmy do Auschwitz o świcie. Niemcy otworzyli wagony i kazali nam wysiadać, poganiając kolbami karabinu.
Puis, camp de Birkenau
Skierowano nas do podobozu Birkenau.
d'Auschwitz. Nous avons fait le trajet dans nos bagages.
Szliśmy, dźwigając bagaże.
En passant le porche, nous sentions
Przekraczając bramę obozu, przeczuwaliśmy, że raczej nie wyjdziemy stąd żywi.
de sortir. Nous avons déjà rencontré les colonnes
Mijaliśmy kolumny wychudzonych więźniów idących do pracy.
au travail. En passant le chanter la Marseillaise pour nous donner du courage.
Śpiewaliśmy marsyliankę, żeby dodać sobie otuchy.
Êtes-vous témoin direct? Oui. De la sélection?
Była pani świadkiem selekcji nowych więźniów?
Oui, parce que
Tak.
quand nous avons euh, travaillé au bloc
Gdy pracowałyśmy w bloku krawieckim
en quarante-quatre,
w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku,
notre bloc, le bloc où nous habitions, était en face de l'arrivée.
blok, w którym mieszkałyśmy, znajdował się naprzeciwko stacji końcowej pociągu.
On avait perfectionné le système. Au lieu de faire la à l'arrivée, une voie de garage menait presque jusqu'à la chambre à gaz.
Selekcja nie odbywała się już na rampie jak dawniej. Tory prowadziły niemal do samych komór gazowych.
Et l'arrêt, c'est-à-dire à cent mètres de la chambre à gaz, était juste devant notre bloc, mais naturellement séparé par deux rangées de fil de fer barbelés.
Kończyły się pięćdziesiąt sto metrów od nich. Naprzeciwko naszego bloku, odgrodzonego zasiekami z drutu kolczastego.
Nous voyions donc les wagons défoncés,
Widziałyśmy, jak otwierano wagony i wyganiano z nich mężczyzn, kobiety oraz dzieci.
les soldats, les hommes, les femmes et les enfants des wagons, et on a Assistait aux scènes déchirantes, les deux couples se séparant, les mères obligées d'abandonner leurs jeunes filles, puisqu'elles entraient dans le camp, tandis que les
Byłyśmy świadkami przejmujących scen. Rozdzielano małżeństwa. Matkom odbierano młode córki, które kierowano do obozu. Starsze kobiety i małe dzieci trafiały prosto do komory gazowej.
dans la chambre à gaz. Tous ces gens-là dans leur interne
Ludzie nie wiedzieli, co ich czeka. Byli przerażeni, bo odizolowano ich od bliskich, ale nie sądzili, że idą na śmierć.
complètement désemparés parce qu'on les séparait les uns des autres, mais ils ignoraient qu'ils allaient à la mort. Une nuit, nous avons été réveillés par des cris effroyables et le lendemain matin,
Pewnej nocy obudziły nas przerażające krzyki. Nazajutrz rano dowiedziałyśmy się...
par les...
Mówi pani za szybko.
Une nuit, nous avons été réveillés par des cris effroyables.
Pewnej nocy obudziły nas przerażające krzyki.
Nous avons appris le lendemain matin par les hommes qui travaillaient au Sonderkrematorium, le
Nazajutrz rano dowiedziałyśmy się od członków komanda obsługujących krematoria, że poprzedniego dnia zabrakło gazu
que la veille, n'ayant pas assez de gaz, ils avaient jeté les enfants vivants dans les fournaises.
i wrzucano dzieci żywcem do pieców.
Après Birkenau, Marie-Claude Vaillant-Couturier a été transférée à
Marie-Claude została przeniesiona z Birkenau do obozu Ravensbrück.
Le président, soucieux d'éviter toute interroge alors le procureur de la France sur l'utilité de décrire à nouveau les conditions d'internement.
Przewodniczący Trybunału pyta o sens ponownego opisywania warunków bytowych. Warunki panujące w Ravensbrück wydają się podobne, jeśli nie identyczne jak w Auschwitz. Czy po usłyszeniu tylu szczegółów moglibyśmy przejść do kwestii ogólnych? Chyba że istnieją poważne różnice między Ravensbrück a Auschwitz.
Je crois qu'il y a une différence qui nous a été
Świadek wyjaśnił już, na czym polega różnica.
c'est qu'à Auschwitz, les internés étaient exterminés physiquement il ne s'agissait que d'un camp d'extermination, tandis qu'à Ravensbrück, ils étaient internés pour travailler, internés au travail jusqu'à ce qu'ils meurent.
Auschwitz było obozem zagłady, podczas gdy Ravensbrück obozem pracy. Ludzie umierali tam z wycieńczenia.
D'ailleurs,
Jeśli są jeszcze inne różnice, nie wątpię, że zapyta pan o nie świadka.
I mean, ask the witness about those other distinctions.
Oczywiście.
Si les juges avaient encore du mal à différencier conditions de l'extermination, le procureur français vient de lever toute ambiguïté.
Sędziowie mieli problem z odróżnieniem obozu koncentracyjnego od obozu zagłady. Lecz francuski oskarżyciel rozwiał wszelkie wątpliwości.
Marie-Claude Vaillant-Couturier a évoqué sa propre expérience, mais elle était également la témoin
Choć Marie-Claude Vaillant-Couturier opisała głównie osobiste doświadczenia, była także świadkiem zbrodni.
de ce qui se passait à Auschwitz, tout en adoptant un profil
Mimo to niemiecki obrońca stara się podważyć jej zeznania.
tente de mettre en doute ce qu'elle rapporte avoir vu.
Rufen Sie lediglich Ihre eigenen Beobachtungen oder haben Sie sich um Mitteilungen auch von anderer Seite?
Opiera się pani na własnych obserwacjach czy na przekazie osób trzecich?
Chaque fois que c'est le cas, je l'ai signalé.
Zawsze, gdy chodziło o relacje, sygnalizowałam to.
Je n'ai jamais cité quoi que ce soit qui ait été vérifié,
Nigdy nie powiedziałam niczego, co nie było sprawdzone u źródła bądź potwierdzone przez wiele osób.
Z daleka patrzyłem, nie miał okularów wczoraj, to myślałem, że tam jakiś taki pokorniutki
mais la majorité de
Moje zeznania opierają się jednak głównie na
franciszkanin stoi przy drzwiach.
un témoignage personnel.
osobistych doświadczeniach.
A później mówię, wiecie, kto tam był?
Malgré les contraintes de l'élection.
No patrzę, no na filmie ksiądz Tomasz Olejnik, znajoma twarz, tutaj przychodzi dziewiętnastego tak, grudnia z księdzem, towarzyszył księdzu inspektorowi. Jak mu chciałem zrobić zdjęcie, rzucił mi się tu na rękę przy fotelu, tam gdzie te ciuchy, ciuchy leżą. Jak mi ksiądz zrobi zdjęcie, zobaczymy się w sądzie, proszę zobaczyć. Może tu prawniczy naród? Może coś takiego być. W każdym razie ta ważna informacja tam poszła, że to rządzą Salezjanie, ważna informacja poszła, że to ja sobie, że tak powiem, proszę zobaczyć, jak trzeba, wa-, wa-, ale no jak czytać? Siedziba Sądu Metropolitarnego, Metropolitalnego Sądu. Ja myślałem, że jestem wzywany przed, przed instytucję Kościoła. Tutaj ksiądz Mikołaj Graja mówi, że to tylko ze względu na mnie, żebym ja miał bliżej, tam mnie zawołali. No i on też tam dodał, siebie też dodał. Proszę zobaczyć. A chyba czasem mogliśmy się spotkać w knajpie, znaczy o knajpie nie było mowy, tam szanowny pan Jarosław, że w hotelu. No to może następnym razem bliżej tu jest hotel żydowski, tam do kibelka chodzicie, jak was Salezjanie nie chcą wpuścić, to panie tam idą i wpuszczają w hotelu żydowskim do ubikacji tych, którzy tu przyszli na katolicką mszę. To może tam pan, nie pan, tylko ksiądz Mikołaj Graja wyznaczy następne spotkanie. Tak to jakoś miało być. No i, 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 i my już sobie poszliśmy do Tulec, myśląc, że się wszystko, wszystko skończyło, a ksiądz Mikołaj Graja przez nas miał kłopoty. Czterech panów z Wyborczej, z kamerą. A o trzeciej rano, żebyście wiedzieli, do kogoś z was i do mnie już jakiś szur dzwonił i później przez cały czas, żebyś odebrał telefon. Ile się bierze za taką robotę? I uwierzysz, że Polak się tak da zeszmacić, żeby za to od tych, którzy pieniądze mają, brać? Bo chyba to tak jest, że czarną robotę robimy my. Dlaczego? Nie mamy króla. Nie jest nam królem Chrystus.
Za kasę sprzedamy się, bo potrzebujemy jej. Jestem kobietą, to za pieniądze oddaję pracę swoją, a nie swoje ciało. Przesunę granicę jako kobieta, to warsztat pracy noszę z sobą. Gdzie się nie ruszę, to warsztat pracy mam. Bo nie sprzedaję swojej pracy, tylko sprzedaję swoje ciało. Bezpieczny zawód, prawda? Gdzie pracujesz? Warsztat pracy z sobą mam. Są rzeczy, które można sprzedać na sprzedaż, swoją pracę, swoje ciało już nie. Tak naprawdę serce nie. Także jak ktoś mi dziś mówi, że tam przyszli do, do księdza, księdza y, y, ta funkcja jak instruktora, tam instruktor piłkarski czy czegoś tam, instruktor są to ci, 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 ci z tej, z tej żydowskiej gazety do Polaków taką sympatią zapałałem do księdza. Biedak, no musiał się tam szczęśliwie czasu nie znalazł. No mógł powiedzieć, że nie miał czasu. Dobrze, dobrze, dobrze. Natomiast słowo jakby tam do was doszło, ja je mówiłem, ale, ale mamy, że, że żydowska gazeta dla Polaków to nie jest środek informujący w Polsce, tylko robiący politykę w państwie i w kościele też. Z Soborem Watykańskim też tak było najprawdopodobniej. I być może z papieżem żydowskim też tak jest, że Żydzi na pewien sposób wykreowali Wojtyłę jako naszego papieża, bo to jest taka metoda urabiania opinii. Natomiast istotne jest, że, że ponieważ w tej rozmowie brałem udział, bo tam chcą zrobić ofiarę teraz z księdza, z księdza arcybiskupa Jana Pawła Lengi, że to on niejako mi polecił sabotować kościelne śledztwo. Żydzi chcą po prostu, żeby Gazeta Wyborcza, była głównie Żydzi, żeby mnie z, z duchowieństwa wydalono, więc no, czy może być większa, macie miny skwaśniałe takie, nie wiem, co to się pomartwię tak dobrze. Że, że jest no, radością, komu zależy, żeby mnie z duchowieństwa wyrzucić. Że Wyborcza już ma szpalty prawdopodobnie gotowe, pan Żytnicki już, już wie, co ma robić, wszystko. Zwróćmy uwagę też, że jak jest się komosiem, to się dłużej śpi. Nie? Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. My byliśmy przed sądem o dziesiątej, a komoś Życiński dopiero tam przyszedł później. No widocznie, nie wiem co, niewygodnie mu było, do jakiegoś twardego ciała się Przytulił albo, albo coś tam. I pytanie jest właśnie, czy to nie jest też ten przykładek, warsztat noszę z sobą w odniesieniu do kobiety. Czyli, że się sprzedaje. A to Polak jest w żydowskiej gazecie Blatt Markt. I czy nie jak właśnie ta, ta, która warsztat z sobą nosi, sprzedaje to, co jest nieuprawnione. Dlaczego? Bo złapano go na słabości. Tak jak arcybiskup Vigano powie, że Franciszek ma kapłanów zdemoralizowanych, bo może z nimi robić wszystko. Zaszczekał? Zaszczekał jaśnie panie Franciszku. A przed kim jaśnie Franciszek szczeka? Przed jakim jaśnie panem? A O N Z, agenda O N Z, Watykan dzisiaj, agenda O N Z, sekretariat. Istotne, podano nieprawdziwą wiadomość. Ksiądz arcybiskup nie powiedział mi, ja bym na twoim miejscu nie poszedł tam. Kłamstwo, jak takie zdanie usłyszycie, niczego takiego ksiądz arcybiskup nie powiedział, mówił odwrotnie. Nie mogę ci nic poradzić. Nie wolno w takich sytuacjach radzić. To ty musisz wiedzieć, co masz zrobić. Wymodlić to, przemyśleć to i od Pana Boga. Nawet jakbym wiedział i czuł, to nie mogę ci powiedzieć, co masz zrobić. A tak pisze ta żydowska, żydowska, jak to nazwać? Gadzinówka, tak? Czyli chcą wkręcić w jakiś sposób, połączyć dwie, dwie osoby. Ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga i, i ksiądz Michał, i że to tam w Licheniu ośrodek jest w pokoiku księdza arcybiskupa, że deprawowanie w kościele. Więc, więc no, naprawdę Żydzi potrafią. To bardzo utalentowany naród. No, czego nam się od nich uczyć, jak się uczyć. Natomiast tu zwracam uwagę, że, że ksiądz arcybiskup powiedział, co on by zrobił, a nie co on by zrobił na moim miejscu. Ja bym do nich nie poszedł. Tędy przyszedł, wyszedłbym dalej. A nie, że ty masz tak zrobić, albo ja na twoim miejscu bym tak zrobił. A tak to jakoś ujmują zgrabnie te zdania, poza, poza tym jakieś takie... No ale to ja nie chcę tutaj się zajmować i musimy sobie zdawać sprawę, że po śmierci, za zabiciu Pana Jezusa Żydzi w świecie przyjęli rolę pijawki, kleszcza, ciała, które żyje Organizmie żywiciela. I puchnie, doprowadzając organizm żywiciela do śmierci, przenosząc się na następnego. Jaki jest zaklęty krąg, żeby z niego wyjść? Kiedy Żyd uznaje Jezus Chrystus. Koniec. Panowanie Jezusa Chrystusa. Wchodzi do kościoła, staje się chrześcijaninem, katolikiem. Dlatego ten myk, żeby Żydów nie ewangelizować, nie chrzcić, że mają swoją drogę zbawienia, kłamstwo, jeżeli do niego też przy, przylgnął, a przylgnął Wojtyła, no to wielki grzech, ale był inny też. Także od tej strony chcę powiedzieć, że jak w drodze szliśmy, to, to miałem jakąś taką wystawę, obejrzacie ten film, tam się siostra prezentuje w starej siedzibie sądu archidiecezjalnego.
Biskup Lefebvre udzielił jednoznacznej odpowiedzi. Ci, którzy twierdzą, że tron Piotrowy jest pusty, mylą się. Rzeczywistość jest bardziej złożona. Na przykład, czy heretyk może być papieżem? Duża część teologów jest zdania, że papież może mieć heretyckie poglądy nawet, jeśli działa jako prywatny nauczyciel, ale nie może tak być, jeśli, jeśli działa jako nauczyciel całego Kościoła, to oznacza, że mówi z katedry. Przykład papieża Pawła szóstego pokazuje, że jego intencją nie było utrzymywanie heretyckich poglądów. Ilekroć wskazywano mu na niebezpieczeństwo herezji, dodawał do tekstów przeciwne lub niejednoznaczne zdania, usuwając w ten sposób niebezpieczeństwo stwierdzenia herezji. To pokazuje, że Paweł szósty był liberalnym papieżem, próbującym łączyć to, co nie do pogodzenia. Nie można jednak twierdzić, że był heretykiem. I to oznacza, został papieżem. Oto co monsignor Lefebvre powiedział swoim seminarzystom w listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Nasze bractwo kapłańskie zdecydowanie odrzuca tego rodzaju poglądy, to jest sedewakantyzm. Chcemy być blisko związani z Rzymem, z następcą świętego Piotra. Jednak z wierności wobec jego poprzedników odrzucamy jego liberalizm.